Podcast ten powstaje dzięki patronom, w których gronie są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński, Szymon Kryczka oraz Grzegorz Ludwin. Zapraszam. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to siedemset piąty odcinek podcastu B S S bez tajemnic. Dzisiaj zabiorę Was na Chorwację, ale wcale nie w celach turystycznych. No bo w zasadzie to Chorwację my w Polsce znamy właśnie z tego, że jest to kierunek turystyczny. To tam większość Polaków, którzy udają się w region bałkański, trafia właśnie na ciekawe miejsca i to tam spędza sobie urlopy. A ja tam pojadę w celach biznesowych. Otóż wyobraźcie sobie, że ta Chorwacja coraz częściej pojawia się w informacjach, jakie pochodzą od potencjalnych inwestorów z sektora nowoczesnych usług dla biznesu, że wspominają, iż ten kraj jest dla nich ciekawy, żeby to tam właśnie budować swoje centra operacyjne. Moim zdziwieniem wręcz było już kilkukrotnie, kiedy usłyszałem, że Polska konkuruje z Chorwacją, jeśli chodzi o przyciąganie inwestycji typu I T, czy też typu B P O, czy też nawet bardziej jeszcze zawężonych do obszaru obsługi typu Call Contact Center. Tak, w ostatnim czasie mam trochę rozmów z nowymi inwestorami i co któraś rozmowa mówi, tak, rozważamy Chorwację. Tak, byliśmy w Chorwacji, widzieliśmy, że tam można robić biznes. No więc zacząłem się zastanawiać, dlaczego, co takiego ma Chorwacja, że może być nawet konkurencją dla Polski, jeśli chodzi o przyciąganie nowych inwestycji z sektora B P O czy też I T. No bo do tej pory to w zasadzie Polska konkurowała z Czechami, Węgrami, Rumunią, Bułgarią, Litwą. To były takie regiony w naszej części Europy, które najczęściej były wskazywane jako te potencjalne konkurencyjne do Polski. No już nie mówiąc oczywiście o krajach azjatyckich czy tam Ameryki Południowej, ale to na razie odstawmy sobie na bok. Popatrzmy na ten kierunek europejski, tej Europy centralnej, wschodniej, południowej, bo w zasadzie to jest takie centrum, epicentrum świata usług, nowoczesnych usług dla biznesu na naszym kontynencie. No więc dlaczego ta Chorwacja? Co tam tak naprawdę kusi ludzi, żeby robić swoje biznesy? Jest to kraj, który jest prawie dziesięciokrotnie mniejszy niż Polska, bo jego powierzchnia całkowita, przepraszam, nie powierzchnia całkowita, tylko jeśli chodzi o ludność, no bo tu skupmy się na ludności, wynosi nieco ponad cztery miliony ludzi, my się zbliżamy do czterdziestu milionów, ale z drugiej strony, jeżeli popatrzymy sobie na tą wielkość, czy cztery miliony mieszkańców to tak mało? Zobaczcie, mamy taką Litwę, która ma mieszkańców jeszcze mniej, a super sobie radzi, jeśli chodzi o destynację dla sektora nowoczesnych usług dla biznesu. Litwa ma bardzo mocną pozycję w tej branży, no to dlaczego by nie Chorwacja? cztery miliony ludzi i to całkiem robi robotę, jeśli chodzi o skalę.
Dobra, no to popatrzmy sobie w takim razie dalej, jakie miasta mogą być tam brane pod uwagę. I tutaj już wcale nie ma jakby dużego wyboru, no bo wszyscy pchają się do Zagrzebia. To, to jest taka lokalizacja, gdzie większość biznesu usługowego może się znaleźć. I teraz poszedłem sobie nieco dalej. Zacząłem szukać sobie w różnych miejscach, kto w tej Chorwacji już jest, jakiego typu usługi są tam świadczone, no i co takiego może kusić, aby się w tej lokalizacji znaleźć. No poza samym klimatem, bo wiadomo, niektórzy inwestorzy kierują się piękną pogodą, znakomitymi warunkami takimi after hours, bo tak sobie wyobrażają, że w końcu nie całą pracą, nie samą pracą człowiek żyje i zawsze można sobie po odbieraniu telefonów, czy też wysyłaniu maili, czy też księgowaniu faktur wyskoczyć na przykład na ciepłą plażę, tudzież pójść w ciekawe miejsca. No ale dobra, wróćmy w takim razie do tematu, kto jest w tej Chorwacji. No to wyobraźcie sobie, że znalazłem tam kilkanaście różnych podmiotów, większość z nich świadczy usługi w zakresie Call Contact Center. Tak, są oczywiście software house'y, mamy I T Managed Services również, mamy też wsparcie back-office'owe, mamy też oczywiście usługi księgowe, czy też usługi informatyczne, natomiast zdecydowana większość firm, na które udało mi się trafić, to są to firmy, które świadczą usługi Call Contact Center i to jeszcze w multijęzycznym modelu. Te zespoły takie typowe branży nowoczesnych usług dla biznesu, które osiadły sobie i działają na terenie Chorwacji, to są od kilkunastu do kilkuset osób. Tak przynajmniej wynika z informacji, do których udało mi się dotrzeć na przeróżnych stronach internetowych, między innymi w takim serwisie, który się nazywa Clutch. Clutch to bardzo ciekawa w ogóle strona internetowa, kiedyś o niej nagrałem w ogóle jeden z odcinków podcastu, możecie sobie go odszukać, ale jeżeli poszukujecie dostawców usług na całym świecie, to ta firma z siedzibą w Nowym Jorku, czyli właśnie Clutch, no, ma taki bardzo ciekawy rejestr podmiotów, gdzie wskazuje kto, co i gdzie robi i jeszcze w jakiej skali ten swój biznes prowadzi. No dobra, to sobie przeszliśmy troszeczkę, że tam co najmniej kilkanaście różnych podmiotów jest. Kilkanaście to już nie jest mało, ale z drugiej strony nie jest dużo. No bo powiem Wam tak, że w ostatnich moich rozmowach z takimi dużymi podmiotami, które zamierzają otwierać teraz centra operacyjne rzędu kilkuset, a nawet kilku tysięcy osób, no to one, jak rozmawiałem z nimi o Chorwacji, to mówią tak, wiesz co, Wiktor, no tak, Chorwacja może nie jest jakoś super znana, ale nie jest jakoś też mocno spenetrowana przez branżę B P O-ową, a my możemy być tam jedni z pierwszych, którzy utworzą tak duże centra operacyjne, więc mają taką flagę pierwszeństwa. To jest coś, co interesuje nowych inwestorów, kiedy Idą sobie na przykład do takiego kraju jak Chorwacja. Ale w końcu przecież nie tylko chodzi o to, żeby pójść do takiego rynku, który nie do końca jest spenetrowany albo nie do końca ma jakąś super wielką konkurencję naokoło siebie. No, na ogół kierujemy się kilkoma innymi aspektami. Jednym z nich, a w zasadzie głównym z nich, jest dostępność ludzi oraz wynagrodzenia, które tym ludziom płacimy. Skoro dostępni ludzie są, no bo to tak wynika, że mimo tych czterech milionów mieszkańców dosyć sporo jest dostępnych na rynku pracy i to jeszcze z właściwymi kompetencjami, to wskoczmy sobie, ile ci Chorwaci mogą zarabiać. Jeśli chodzi o takie typowe zarobki w Chorwacji, bo znalazłem sobie taką fajną stronę, wiecie co, salary explorer kropka com, bardzo fajna strona, gdzie można sobie poznajdywać informacje na temat wynagrodzeń na całym świecie. To wynika z tejże strony, że średnie wynagrodzenie w tym kraju to wynosi czternaście tysięcy osiemset kun chorwackich, a czternaście tysięcy osiemset kun chorwackich to, moi drodzy, jest dziewięć tysięcy dwieście szesnaście złotych. To jest średnie wynagrodzenie w całej Chorwacji. A na tej stronie mamy też takie jeszcze zestawienie, że na przykład dwadzieścia pięć procent mieszkańców Chorwacji albo osób, które tam pracują, zarabia nie mniej niż osiem tysięcy dziewięćset kun, czyli nie mniej niż pięć tysięcy pięćset czterdzieści dwa złote. Takie są realia wynagrodzeń na terenie Chorwacji. A jak to wygląda w takich najpopularniejszych stanowiskach? No bo słuchajcie, skoro opowiadam Wam o tym kraju jako destynacji dla sektora nowoczesnych usług dla biznesu, to może w takim razie popatrzmy sobie, ile można zarobić na jakichś konkretnych stanowiskach. I teraz tak. Agent call center, taki początkujący, taki, który po prostu wchodzi na rynek i zaczyna pracę sobie na tym stanowisku, może liczyć na wynagrodzenie, od razu będę Wam to przeliczał na złotówki, trzy i pół tysiąca złotych. To jest takie wynagrodzenie dla pracownika branży call contact center. Programista, takie uśredniona stawka dla programisty i to znowu mówimy o stanowisku z niezbyt dużym doświadczeniem. Mamy tutaj wynagrodzenie na poziomie dziewięć tysięcy dwieście szesnaście złotych. A księgowy, taki typowy, zwykły księgowy, sześć i pół tysiąca złotych. To są wynagrodzenia, na które mogą liczyć osoby zatrudniane w sektorze nowoczesnych usług dla biznesu. I co? Wcale nie jest tak źle, prawda? No, no to teraz słuchajcie, no skoro mamy już ludzi, wiemy, że są, wiemy, ile zarabiają i te zarobki są dosyć atrakcyjne dla pracowników, nawet w niektórych przypadkach mocno zbliżone do tego, co my mamy u nas w kraju, to idziemy sobie w wynajem biur. Z tym nieco poszło mi gorzej, muszę przyznać. Takie informacje na temat tego, jak wygląda na przykład wynajem biur, ile wynosi stawka za metr kwadratowy to nie była jakaś taka dosyć prosta dla mnie do znalezienia dzisiaj nad ranem, w momencie kiedy nagrywałem dla Was ten odcinek. Tu muszę jeszcze trochę lekcji odrobić i poszukać tychże informacji, ale znalazłem informacje na temat biur serwisowanych albo coworków, a takich trochę możemy znaleźć sobie na terenie Zagrzebia, bo Zagrzeb to w zasadzie jedyne miasto, które może ten sektor tak naprawdę dobrze i kompletnie obsłużyć. Jak wygląda kwestia wynajmu biur? Otóż biurka serwisowane, czyli takie, gdzie macie nie tylko przestrzeń na open space, ale macie dla siebie dedykowany pokój, do tego macie biurko właśnie, obsługę recepcyjną, wynajem salek i tak dalej, i tak dalej. No to tutaj, tak jak to zwykle bywa w biurach serwisowanych, mamy stawkę za biurko za miesiąc. Mhm. No i wyobraźcie sobie, że w takim Zagrzebiu dostaniecie biurka pomiędzy osiemset sześćdziesiąt a tysiąc sto siedemdziesiąt złotych za miesiąc. I to jest taniej niż u nas w Polsce. U nas w Polsce już rzadko kiedy można trafić biura serwisowane na poziomie poniżej tysiąca złotych, aczkolwiek jakby poszukać, to można by znaleźć. Natomiast takie stawki tysiąc czterysta, tysiąc osiemset, a czasami powyżej dwóch tysięcy, no to oczywiście w Polsce są normalne. Tu w Zagrzebiu osiemset sześćdziesiąt do tysiąc sto siedemdziesiąt złotych za biurko w budynku klasy A, także bardzo ładnie to się wszystko przedstawia. Tak, tutaj mamy przynajmniej informacje podawane przez Instant Offices, to jest też firma, która zajmuje się profesjonalnie tego typu mm, świadczeniem usług, także no ciekawie, ciekawie się to plasuje. Mam nadzieję, że uda mi się w jakimś niedługim czasie znaleźć również informacje na temat stawek wynajmu, czynszów, na taki regularny wynajem, że tak powiem, biur, bo no, zdziwiłbym się, gdyby takich biur nie było w Chorwacji, skoro inwestorzy sami mówią, że się tym państwem i miastem Zagrzebiem dosyć mocno interesują. Także tak to wygląda, moi drodzy. Chorwacja to nie tylko destynacja turystyczna. Chorwacja to również destynacja dla inwestycji typu B P O. Raczej nie shared serwisów, z takimi przypadkami się jeszcze nie spotkałem, ale nie mogę im zaprzeczyć. Ale jeśli chodzi o destynację outsourcingową, jeśli chodzi o destynację w obszarze I T, software, e, tworzenia oprogramowania, usług typu call contact center, usług księgowych w modelu B P O, to jak najbardziej ten kraj jest tutaj brany pod uwagę i ma dosyć spory swój potencjał. Nie jest zeksplorowany za dużo, nie ma zbyt dużej konkurencji, ma dosyć ciekawe stawki wynagrodzeń, a jeżeli wrócimy sobie jeszcze do jakichś tam danych makro, no to słuchajcie, popatrzmy sobie może, jak to wygląda z perspektywy chociażby podatkowej. A dlaczego by nie? Weźmiemy sobie, wpiszemy sobie tutaj szybko um, Informacje na temat podatków w Chorwacji i wyobraźcie sobie, że w takiej Chorwacji to my mamy następujące informacje podatkowe. <laughs> Gdzie my tutaj możemy taką informację sobie znaleźć? Bardzo proszę, weszliśmy sobie na stronę taką Tax Summaries w P W C. P W C na przykład taką informację zebrało, że osoby, które zarabiają do trzystu sześćdziesięciu tysięcy kun, no to znowu szybciutka, szybciutki przelicznik, ile to jest trzysta sześćdziesiąt tysięcy kun, to jest dwieście dwadzieścia cztery tysiące złotych, płacą podatku dwadzieścia procent, a ci, którzy przekraczają tą kwotę, no to płacą trzydzieści procent. Hmm, wcale nie jest to jakoś zatrważająco dużo, to nawet muszę powiedzieć, że całkiem niezłe stawki podatkowe, jeśli chodzi o osoby, które w takich przedziałach wynagrodzeniowych się mm, znajdują, zajmują. Tak, tak, tak. Także tak to, słuchajcie, moi drodzy, wygląda, jeśli chodzi o kwestie podatkowe. I chyba na tym sobie dzisiaj wezmę, zatrzymam ten mój dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że taki trochę dodatkowy, ciekawy, informacyjny się on dla Was znajdzie i że będziecie traktowali tą Chorwację nie tylko jako kierunek turystyczny, ale właśnie, że zaświta Wam w głowie, iż lokować tam biznes B P O-sowy to wcale nie jest taki zły pomysł i musimy na niego zwracać uwagę, żeby nam zbyt dużo tych inwestycji nowych ta Chorwacja nie przejęła, bo jednak w Polsce jeszcze ta nasza branża mogłaby się troszeczkę bardziej rozwinąć. Za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Niskie ukłony idą w Waszą stronę i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu B S S bez tajemnic. Na razie, cześć!